Piotr Wójcik, dzień dobry, zapraszam na program W pigułce, skrót wiadomości Medexpressu. Farmaceuta powinien być doradcą pacjenta, powiedział wiceminister zdrowia Maciej Miłkowski podczas konferencji poświęconej nowej usłudze farmaceutycznej Nowy Lek. Usługę przygotowała Naczelna Izba Aptekarska we współpracy z uznanymi w dziedzinie zdrowia autorytetami. Usługa Nowy Lek ma być wsparciem dla pacjenta, któremu lekarz przepisał nowy produkt leczniczy. Jak powiedział wiceminister zdrowia Maciej Miłkowski, usługa jest potrzebna zarówno z punktu widzenia pacjentów, jak i systemu ochrony zdrowia. Resort zdrowia planuje stworzyć możliwość finansowania świadczeń opieki farmaceutycznej w ramach koszyka świadczeń gwarantowanych. Możliwe jest też uruchomienie pilotażu takiej usługi. Póki co usługa nie jest refundowana i może być realizowana przez chętnych farmaceutów w ramach opieki farmaceutycznej. Wczoraj obchodziliśmy Światowy Dzień Chorób Rzadkich. Barbara Dziuk, przewodnicząca Sejmowych Komisji do Spraw Onkologii i Chorób Rzadkich, w rozmowie z Medexpressem przypomniała, że weszła już w życie strategia do spraw chorób rzadkich, wypracowana we współpracy z ekspertami oraz z organizacjami pacjenckimi. Strategia została przedstawiona na forum Unii Europejskiej, tak by Unia wypracowała rozwiązania, które pozwoliłyby finansować choroby rzadkie bezpośrednio ze środków unijnych. Poseł Barbara Dziuk podkreśliła też potrzebę stworzenia ośrodków referencyjnych do spraw chorób rzadkich, w których prowadzona będzie nowoczesna diagnostyka genetyczna. Wywiad w całości publikujemy na medexpress kropka p l. Klinika Budzik dla dorosłych na warszawskim Bródnie może już przyjąć pierwszych podopiecznych. Mazowiecki Szpital Bródnowski będzie partnerem medycznym kliniki prowadzonej przez Fundację Ewy Błaszczyk Akogo. Budowa kliniki Budzik dla dorosłych w Warszawie sfinansowana została zarówno ze środków własnych fundacji, jak i ze środków publicznych, dotacji z Funduszu Sprawiedliwości i Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Budowę wsparła też Fundacja Orlen, Fundacja P K O Banku Polskiego i firmy wyposażające w rzeczy niezbędne do funkcjonowania kliniki. Celem placówki jest świadczenie usług medycznych na najwyższym światowym poziomie z wykorzystaniem rozmaitych, nowatorskich metod leczenia, diagnostyki oraz najszerszego wachlarza metod neurorehabilitacji. To wszystkie informacje w tym przeglądzie wydarzeń Medexpressu. Po więcej zapraszam na medexpress kropka p l.